Hej, o hej, Ania z Nic na siłę z tej strony. Jesteś mamą i twoje dziecko nie odstępuje cię na krok. Jesteś tatą, a twoje dziecko nie chce, abyś cokolwiek przy nim zrobił. Nie, tylko mama może przynieść mi picie. Gdzie jest mama? Chcę siedzieć tylko obok mamy przy stole, nie tata, mama. <laughs> Brzmi znajomo, co? U Adeli też czasami włącza się ta preferencja. Tata, idź! Jak ma takie silne emocje i chce być tylko ze mną. Albo mama, ty załóż kask, nie tata. I tego typu teksty. To, co nam pomaga w tej sytuacji, w tych sytuacjach takich, gdzie się włącza preferencja na jednego rodzica, to przede wszystkim to. Ja trzymam swojej granicy i wspieram Sebastiana. A Sebas uznaje uczucia Adeli i przyjmuje pałeczkę lidera i otacza człowieka taką fizyczną, pewną opieką. I o tym właśnie będę dzisiaj mówiła. Będzie dużo takich strategii, rozkminek, będą przykłady, no i creme de la creme na koniec podcastu, jak pomóc dziecku zasypiać z tatą. Wow. A, jeszcze będzie na koniec ćwiczenie, też, też super fajne. No to dobra, lecimy z tym. W ogóle preferowanie jednego rodzica to takie normalne zachowanie dziecka, szczególnie gdy jest w wieku tak dwóch, czterech lat. Jest to takie odzwierciedlenie tego, na jakim etapie rozwoju jest mały człowiek. Okazywanie takiej preferencji względem jednego z rodziców zaspokaja mu takie potrzeby, jak poszukiwanie tej niezależności, władzy czy autonomii. No i głównie działa to w tę stronę, że mama jest preferowanym rodzicem, a tata jest tym odrzuconym rodzicem. No sorki, ale tak to właśnie wygląda i to jest bardziej naturalne dla dziecka. I właśnie o takiej konfiguracji będę mówiła, ale nie oznacza to, że to wszystko, co tutaj usłyszycie, nie można przełożyć na odwrotną sytuację. Mm, jasne, że można. Na przykład ten case o usypianiu to będzie w odwrotnym kierunku, bo to napisała do mnie mama, której syn w ogóle nie akceptował tego, że ona usypia, tylko chciał wyłącznie zasypiać z tatą. Więc to działa w obie strony. No i co się kryje w ogóle za tą preferencją jednego rodzica? Dzieci kierują się taką, takim ewolucyjnym mechanizmem przetrwania, który zakłada, że utrzymywanie bliskości z rodzicem jest najlepszym sposobem na zapewnienie sobie przetrwania w obliczu jakiegoś zagrożenia. No a dla dziecka zagrożeniem są między innymi te niekomfortowe uczucia, emocje, których się dopiero uczą, no i często nie wiedzą w ogóle, co się z nimi dzieje, gdy wpadają w tę silne, silną złość czy frustrację. No i wtedy dzieci szukają pocieszenia w obecności jednej, zazwyczaj tej głównej osoby. No i robią to zwłaszcza w chwilach tych stresu, w chwilach właśnie jakiego, jakichś takich niekomfortowych uczuć. No i w takich sytuacjach dziecko skupia wszystkie swoje potrzeby związane z poczuciem bezpieczeństwa emocjonalnego na jednym rodzicu i odsuwa się od tego drugiego. Nie jest to jednak kwestia braku miłości, ale raczej tak, takiego strachu przed tym, co się z nim dzieje. No i co jeszcze może powodować tą preferencję? No dzieci, tacy właśnie dwu-, trzy, czterolatkowie mają taką silną motywację, by czuć władzę. No jak wiadomo, mając tak mało lat, no nie mają zbyt wielu opcji, dlatego mama zmieni pieluszkę, czy tylko mama tutaj siada, to właśnie ich sposoby, takie skuteczne sposoby według w ich głowie, aby poczuć kontrolę. No i na początku chcę powiedzieć wam to, do preferowanego rodzica, czyli droga mamo, to, że twoje dziecko chce tylko ciebie, to tylko taki etap. Nie zrobiłaś niczego złego. Daj sobie pozwolenie zarówno na więcej bliskości ze swoim człowiekiem, ze swoim dzieckiem, gdy, gdy tak czujesz, jak i na wysłuchanie, wysłuchanie tych swoich własnych potrzeb, które czasami mówią ci, po prostu nie dam rady dzisiaj usypiać. No, no i twoje dziecko może protestować przeciwko tej granicy, ale ty masz prawo ją utrzymać. No a ty, odrzucony rodzicu, tato, to, że twoje dziecko nie chce robić z tobą wielu rzeczy, to tylko taki etap. <laughs> Nie zrobiłeś niczego złego. W rzeczywistości dzieci okazują silne emocje tylko dorosłym, przy których czują się bezpieczne. Bądź więc pewny, że jest to paradoksalnie znak silnej więzi i wspaniałego rodzicielstwa. No serio, serio. I pamiętaj też, że dzieci no, żyją chwilą, tak więc te nie chcę cię, czy nawet nie lubię cię, nie oznacza nie chcę, no, oznacza nie chcę cię w tej chwili lub nie chcę, abyś akurat dzisiaj mnie wykąpał. Są to raczej tymczasowe i powierzchowne odrzucenia, a nie jakieś takie głębokie i trwałe urazy. A teraz przesłanie do obojga rodziców. No w okresie tej preferencji rodzicielskiej kluczowe jest, aby się jakoś tak zjednoczyć i wspierać. W przeciwnym razie po obu stronach narastać będzie frustracja zarówno tego rodzica preferowanego, który już nie będzie miał siły te dziecko tam od tej nogi odczepiać, jak i tego rodzica odrzuconego, który będzie czuł się po prostu jak piąte koło u wozu w tej całej rodzinie. Więc rozpocznijcie taką rozmowę między sobą słowami takimi: hej, pewnie widzisz, że Adelcia ostatnio ma silną chęć, aby, abym to tylko ja wokół niej wszystko robiła. Pomyślałam, że powinniśmy o tym porozmawiać. No chcę usłyszeć i lepiej zrozumieć, co ty o tym sądzisz. No i nie skupiajcie się w tej rozmowie na tym, komu jest trudniej. Nie obwiniajcie się. Ty ją nauczyłaś, to teraz tak masz. Po prostu porozmawiajcie o tym. No dobra, a teraz zaczynamy głębiej wchodzić w ten temat, bo jeszcze się da głębiej. <laughs> No. No i często pytam się was, No a jak człowiek dogaduje się z tatą, pytam się mamy, bo mamy piszą, ojeju, już mam dosyć, ten człowiek jest taki przywiązany do mnie, no a tata przychodzi, nic nie może przy nim zrobić, a tak by chciał się z nim pobawić, czy nie wiem, przygotować mu kolację, a człowiek tylko mama, mama. No a ja się zawsze pytam, no jak człowiek dogaduje się z tatą, gdy właśnie ciebie nie ma w domu, droga mamo, mamo, jak oni sobie radzą? No i naprawdę prawie zawsze w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach okazuje się, gdyż, gdy zostawiacie tatę z dzieckiem, to świetnie się bawią. Człowiek akceptuje tatę, spędzają miło czas, świetnie się dogadują, a faworyzowanie ciebie zaczyna się dopiero, kiedy się pojawiasz i nagle, gdy dziecko cię widzi, staje się innym dzieckiem. No i oznacza to, że relacja dziecka z tatą jest naprawdę w porządku. Dziecko czuje się przy nim komfortowo, bezpiecznie i swobodnie. Dlatego ja często tą preferencję jednego rodzica postrzegam jako historię o relacji mamy, która jest preferowanym rodzicem, a dzieckiem, a nie problem w, rela- w relacji tata-dziecko. Zaraz to też wyjaśnię. Nie chodzi o to, że robisz coś źle, tak jak, tak jak już mówiłam, po prostu być może nie do końca akceptujesz to uczucia, gdy twoje dziecko woła: nie tata, mama kąpie, mama, nie ty, odejdź, tata, mama. Tymi słowami mały człowiek chce wypuścić z siebie uczucia, zamiast mu na to pozwolić, ulegamy jego żądaniom. Tata odpuszcza, a mama wtedy przejmuje opiekę. No i gdzie są wtedy twoje granice, droga mamo? No, no powiedziałabym, że <laughs> no naprawdę w ciemnej no, no, nie dokończę. A jak się czujesz wtedy? No sfrustrowana i zrezygnowana i zła. I tak naprawdę czują się tak obie strony. Zawsze w takich sytuacjach przypominam o tym, że warto przyjrzeć się temu, jak postrzegamy prośby i żądania dziecka. Czy każdą prośbę i żądanie odczytujemy jako potrzebę? Jeśli tak, zawsze będziemy czuli się winni, gdy jej nie zrealizujemy. Ja to, co, yy, ja to, co mówi Adela, zawsze rozdzielam na, na takie, na takie dwie, dwie sprawy. Czy to jest nic, czyli potrzeba, czy łący, czyli zachcianki. No i teraz powiem może coś, co jest kontrowersyjne, ale wbrew pozorom dzieci nie mają tak wielu potrzeb, jak myślimy. Wiele z tego, o co proszą, to w rzeczywistości pragnienia i te zachcianki. Ich podstawową potrzebą jest oczywiście jedzenie, picie, sen, poczucie bezpieczeństwa, zarówno tego fizycznego, jak i psychiczna taka relacja z nami. Potrzebują też naszej Konsekwentnej postawy, czyli tych jasnych granic, no i pewności, że jesteśmy po ich stronie, kochamy je bezwarunkowo. No tego potrzebują. Kolejną taką dziecięcą potrzebą jest uwaga. Oczywiście. Potrzebują czasu, w którym jesteśmy wyłącznie dla nich. Nie musi to być wiele godzin dziennie, ale potrzebują chwili, w których nic innego się dla nas nie liczy, w których nie jesteśmy rozproszeni jakimś telefonem czy patrzeniem na nowy manicure. Jesteśmy w pełni obecni. Nazywam to często wam takimi momentami okresowej uwagi. Te momenty to głównie, jak właśnie podkreśla Magda Gerber od R A I, to nie zabawa, ale po prostu te wszystkie czynności pielęgnacyjne. Opieka, ta pielęgnacja, to bowiem czas, w którym naprawdę musimy być tacy uważni i zwracamy na siebie uwagę. My na dziecko, dziecko na nas. To czas, w którym staramy, staramy się o taką współpracę z dzieckiem, wykonując takie wspólne czynności, takie jak zmiana pieluchy, pomoc w toalecie, ubieranie, mycie zębów czy wieczorny rytuał zasy- zasypiania. Wszystkie te czynności są formą opieki i stanowią taką, stanowią taką najbardziej naturalną okazję do takiego pełnego skupienia się na dziecku. No i Magda Gerber zawsze zapewniała, że to może wystarczyć. Te chwile pełnej uwagi potrafią zaspokoić dziecięcą potrzebę bliskości. No dzieci potrzebują naszego kontaktu fizycznego z nami, przytulania, dotyku, to jasne. No ale czy potrzebują, abyśmy je ciągle nosili na rękach? Ciągle kąpali, pomimo że spędzaliśmy z nimi kilkadziesiąt minut na skupionej zabawie przed. Czy potrzebują, abyśmy to my naleli wodę, choć myjemy naczynia, a wolny jest tata? To nie są potrzeby, to są właśnie te zachcianki. No gdy naprawdę dostroimy się do, takich, do, samego, do samych siebie, będziemy mogli je szybciej rozróżnić. No i na przykład siedzę cały dzień za Adelą, nie? Zajmuję się oczywiście swoimi sprawami, ale tak naprawdę w ciągu dnia poświęcam jej bardzo dużo tych, te, tych momentów ma okresowej uwagi ze mną, ale i tak na przykład tata chce nalać jej mleko, ale ona krzyczy, mama ma nalać. No i co ja robię? Ja nie mówię nic. Kiwam tylko głową, no i Sebas mówi, no słyszę, chcę, żeby mama nalała, a ona zmywa. Proszę, to mleko. Jak już jesteś, jak już jest starsza, to właśnie Sebas zadaje jej pytania, łączy te, wyciąga ją z tej półkuli emocjonalnej, żeby przerzuciła to do logicznej i żeby wyszła z tych emocji, które są nieracjonalne, nie? Czyli zadaje jej pytania, chcesz to? Chcesz, żebym nalał ci to mleko, a, a mama co robi? Chcesz, żeby mama nalała ci to mleko, a ona co robi? No i Adela odpowiada, że zmywa, no i bierze od niego to mleko, przerzuca się do ale logiki i akceptuje to rozczarowanie. Kiedy właśnie dostroimy się tak do siebie, będziemy mogli tak z lekkością odpowiadać na każde pytanie naszego dziecka. No nie wpadajcie właśnie w te sidła, yy, pozwól, na przykład pozwól tak, wiecie, w takie sidła, yy, Jak mamy takie myśli, pozwól, że cię uszczęśliwię, pozwól mi sprawić, że nie będziesz się na mnie denerwował, zrobię wszystko, co w mojej mocy i nawet nie będę przy tym myślała o sobie. To nas właśnie wykańcza. No i oczywiście nie było tak zawsze kolorowo z tym, z tym, nawet z tym, z tym, z tym mlekiem, nie? Czyli Adela na początku brała kubek od Sebasa i wylewała na ziemię. Ale z czasem zobaczyła, że taka jest nasza granica. Zbudowała odporność na to uczucie rozczarowania, gdy słyszy, że zrobimy to, co chce, no ale nie w taki sposób, jaki chce. Potrzeba jest spełniona, no napijesz się tego mleka, no ale zachcianka, żeby podała to mama, no to nie, nie jest spełniona. No i na początku Adela miała emocje, wylewała, płakała. Jeśli jednak pozwolimy tym uczuciom być normalnie, za chwilę będę mówiła, jak to w końcu uwolnimy tego naszego małego człowieka od kontrolowania wszystkich i wszystkiego. Pomożemy mu odpuścić rządzeniu i to sprawi, że będzie mógł w końcu być dzieckiem, <laughs> odczuć te, te, i odczuć te wszystkie bezsilne emocje, zbudować odporność na te emocje. Właśnie w tych momentach, gdzie włącza mu się preferencja rodzica, będzie mógł wyrazić tej wiele dziecięcej złości. No i właśnie tak myślę, że faworyzując jednego rodzica, dziecko to robi, właśnie tak wypuszcza te, te całe ciśnienie z siebie. Ja tak właśnie zauważyłam, że nawet dzień jest lajtowy, nic się nie dzieje, wszystko jest okej. No ale Adela nagle na podwórku, jak wychodzimy razem na spacer, no koniecznie chce, żebym to ja założyła kask, chociaż ja jestem czymś tam obładowana albo zajęta ubieraniem siebie, cokolwiek. No i widzę, jak ona po prostu to wykorzystuje do, do wypuszczenia. No i od nas zależy, czy na to pozwolimy, czy zaczniemy jednak ratować sytuację, spełniać każdą prośbę naszego dziecka. Nie wiem, rzucam wszystko, nie, jestem zapięta, niezałożona czapka. Tak, kochanie, już ci to robię, bo ty zaczynasz płakać. Gdy nasze dziecko mówi właśnie nie tata, mama ma ubrać, to to, co się dzieje w tym momencie, jest bardziej skomplikowane niż lubię mamę, nie lubię taty. Chociaż może się tak nam wydawać, że o to chodzi. Jestem prawie pewna, że dziecko nie sądzi naprawdę, że tata jest złym wyborem, kiedy jest mama, ale wierzę, że łatwo jest w stanie wpaść w ten schemat. No, aby zmienić tę właśnie historię, przerwać ten schemat, musicie jako rodzice odważnie pozwolić dziecku na przeżycie tych emocji, nie brać ich do siebie. Myślę, że naprawdę tacie powinna pomóc właśnie taka myśl, że kiedy jestem z moim dzieckiem sam na sam, świetnie się dogadujemy. To wiele mówi. To znaczy, że nie chodzi o niego. Jeśli miałabym wybrać z tego podcastu jedną mantrę yy, dla wszystkich odrzuconych ojców, to byłoby właśnie, właśnie to. Kiedy jestem z moim dzieckiem sam na sam, to świetnie się dogadujemy.
Ta myśl pomoże wam nie czuć się zranionym, ponieważ w takich sytuacjach dziecko potrzebuje właśnie, abyśmy, abyś no nie czuł się zaniepokojony ani urażony jego emocjami. Po prostu uczucie, to po prostu uczucia, które no twoje dziecko ma. Nie są to fakty z jego życia, że nie lubi ciebie i kocha tylko mamę. No nie. Jako rodzice powinniśmy właśnie zwrócić uwagę na to, czy naszym zachowaniem nie dajemy swojemu dziecku do zrozumienia, że czujemy się w tego typu sytuacjach niekomfortowo. Często właśnie to widzę w wiadomościach od was, że piszecie: tata kąpie synka, ale on non-stop krzyczał i mnie wołał, choć wiedział, że teraz przygotowuję kolację. Musiałam wszystko zostawić i zamienić się z tatą. Tata chciał ubrać ją, a ona płacze i leży i rzuca się po podłodze. Musiałam ja wkroczyć i ją ubrać. W, w sekundę się uspokoiła. No nie dała się dotknąć tacie. Dla mnie to wygląda tak, jakby oboje rodzice właśnie od, odpychali te uczucia dziecka. Oczywiście tak z miłości robią to. Myślą, że coś się z nim dzieje złego w tym momencie. Myślą, że tego właśnie dziecko potrzebuje, że się męczy, cierpi. Nie zbudujemy odporności naszych dzieci, nie pozwalając im na te trudne i niekomfortowe emocje. Jeśli będziemy je chronić przed nimi, w dorosłym życiu będą bardzo zależne od innych, będą poszukiwać kogoś, kto będzie ich chronił. Będzie im trudno sobie samemu poradzić z tymi emocjami. No a dziecko też wyczuwa ten nasz dyskomfort i zdenerwowanie. Moi rodzice, te wielkie dla mnie osoby, nie czują się komfortowo, gdy mam uczucia związane z tym, że nie chcę być z tatą, kiedy mama jest w domu. Oni nie chcą, żebym to czuł, więc gdy pokażę, jak mocno mi się to nie podoba, zrobią to, co chcę. No i kiedy chcemy wpłynąć na te niekomfortowe emocje dziecka, tłumacząc, namawiając, błagając, czy starając się zmienić, zwykle <laughs> no, osiągamy odwrotny skutek. Ta cała preferencja w ogóle staje się jeszcze bardziej po prostu no ostra, widoczna na każdym kroku. I tu często jest miejsce, gdzie wpadamy, też jeszcze wpadamy, my mamy jeszcze głębiej, że tatuś, tatuś też jest taki super, zaczynamy zachwalać. Tatuś chce się, chce cię położyć dzisiaj, na pewno ma wiele ciekawych historii do opowiedzenia, opowiesz jej jak i tutaj do tatusia. Tego typu słowa, taka reklama taty pokazuje też dziecku, że, że dla nas to wielka sprawa, że aż musimy je przekonywać i namawiać, że przeszkadza nam, że odmawia nasze dziecko towarzystwa taty. Często też jako mamy też wychodzimy przed szereg, słyszymy, jak człowiek krzyczy, tak jak wam opowiadałam. No, woła z łazienki, że chce mamy, tata próbuje załatwić tą sprawę. Coś tam z człowiekiem ustala, a my zamiast pozwolić im na budowaniu tej własnej więzi i relacji, no wjeżdżamy jak ten rycerz na białym koniu, oferując pomoc. Już nas te serca bolą od tego płaczu. Po prostu ten płacz jest dla nas taki niekomfortowy, skręca nas w środku.
Rozumiem, że robimy to właśnie z tych dobrych intencji, no chcemy pomóc, ale takie zachowanie tylko pogłębia problem preferencji rodzica. Nie dajemy człowiekowi przejść przez to rozczarowanie, tą odmowę, co sprawia, że dłużej zejdzie mu zaakceptować tą zmianę, tą waszą granicę. No i weźmy zatem teraz konkretną sytuację, nie? Skrypty, które wam tu zapodam, są tymi, które ja używam. Używamy. No dajcie im szansę, ale pamiętajcie, aby nadal nie mówić je słowo w słowo, tylko odnaleźć ten swój taki autentyczny głos. Ja lubię dawać wam te pewne skrypty, bo sądzę, że one dobrze ilustrują tą perspektywę, ale tak naprawdę chcę, abyście, nie chcę, abyście powtarzali je słowo w słowo. O wiele lepiej i skuteczniej będzie, jak zaczniecie mówić takim własnym głosem w sposób taki naturalny, z perspektywy, którą tutaj ćwiczymy. To, co wam pokazuję, to taka zmiana postrzegania dzieci, ich zachowań, czy naszej roli jako rodziców, takich pewnych liderów, mających granice i wyznaczających je z szacunkiem i empatią. Nasze postrzeganie każdej sytuacji zawsze dyktuje nam to, jak się z nią czujemy. Tylko w ten sposób możemy zmienić nasze odczucia dzięki ćwiczeniu tego widzenia w inny sposób. Dlatego te skrypty, wydaje mi się, są takie pomocne, pokazać, że można inaczej. Ale to wy znacie tą dynamikę ze swoim dzieckiem i naprawdę mówcie to po swojemu. I nie zadręczajcie się, że <laughs> powiedzieliście coś może innego. Jeśli będziecie robić to z szacunkiem, empatią, to i tak będzie zajebiście. Dobra, lecimy z tą sytuacją. No to taka sytuacja. Jest kolej, aby tata wykąpał dziecko. No i tata mówi, pora na kąpiel. No i się zaczyna. Dziecko zaczyna płakać, krzyczeć, wołać, nie ty, mama, nie tata, idź. No i mama wtedy mówi, patrząc empatycznie na tego człowieka, słyszę, chcesz teraz mnie, a nie tatę. Nie podoba ci się, że tata to zrobi, bo ja jestem zajęta. Albo tak, to kolej taty i on chce to zrobić, ale rozumiem, że trudno ci zrobić to beze mnie. Naprawdę kocham cię za to, jak bardzo jesteś do mnie przywiązana, Adelciu. Albo że tak bardzo lubisz spędzać ze mną czas. Coś takiego, takie teksty możecie sobie używać, poplączcie je. No i nie wdawaj się w takie tłumaczenia, co robisz. Najczęściej dziecko widzi, że sprzątasz, kończysz coś gotować, karmisz młodsze rodzeństwo, przewijasz je, cokolwiek. Takie komunikaty nie negują uczuć dziecka i pomagają mu je oswoić. Pomagają mu właśnie oswoić się z nimi, a nie próbować na siłę zmienić te uczucia. I w tym momencie tata Może użyć kilka strategii. No i tata mówi w tym momencie, no wiem, że chcesz, żeby to mama ci dzisiaj kąpała, jestem ja i pomogę ci z tym. Chcesz sam pójść do łazienki, czy mam ci z tym, w tym pomóc? Jeśli człowiek wije się na podłodze, nie da się dotknąć, po prostu tato usiądź obok i patrz empatycznie na człowieka. Nie mów tak naprawdę nic. Najważniejsze w tej sytuacji jest nasze postrzeganie. Postaraj się spojrzeć na te silne emocje bardziej pozytywnie. Niech one cię nie obezwładniają i nie wprawiają w jakiś strach. Nie daj się wciągnąć w te emocje dziecka. Wiem, że to trudno <laughs> zrobić, bo dzieci w swoich emocjach potrafią być naprawdę przekonujące, ale myślmy, że, bo myślimy, aż myślimy właśnie, że dzieje się z nimi jakaś niesamowita krzywda. Uczucia te są prawdziwe, co tam się dzieje. Nie to, że, że się nadśmiechuje, że aktorzą są to prawdziwe uczucia. Po prostu w, tych konkre- w tym konkretnym przypadku, gdy chodzi o preferowanie jednego z rodziców, nie dotyczą tego, tego tak naprawdę, tego tematu. Tak jak już mówiłam, to momenty, gdzie człowiek może wentylować zmiany, bo pojawiło się rodzeństwo, bo spędził w przedszkolu trzydzieści minut dłużej niż zwykle, cokolwiek. W tych emocjach zatem nie chodzi o ciebie, tato. Nie traktuj tego osobiście. To samo dziecko przed chwilą super się z tobą bawiło, czy mieliście świetny spacer sam na sam. Wszystko było między wami okej, zanim nie pojawiła się mama. To nie chodzi o ciebie, twoje dziecko cię uwielbia. Kropka. <laughs> Więc przyjmij zatem taką, tę, taką, takie odrzucenie te przyjmij jako taki super bohater z otwartymi ramionami. Weź sobie, zwizualizuj tego, takiego supermana, że jesteś nim. <laughs> No. Jedno, czego dziecko, czego twoje dziecko na pewno nie chce w tej chwili, to rozpaczliwie tęsknić za mamą i znaleźć się w sytuacji, gdy je ty odrzucasz, na przykład słowami: ale z ciebie mamin synek, o co ci chodzi, tylko mama i mama. No nie rób tego. Mama też w tych chwilach jest super bohaterką, nie powiem, ma swoje granice, wspiera tatę we wszystkim, co robi. No wracając do naszej scenki, pewnie widzicie, jak człowiek zaczyna jakoś szukać pocieszenia, że jest taka faza, że emocje zeszły troszeczkę, no to wtedy tata na to, chcę cię wykąpać, pomogę ci teraz przejść do łazienki. No i tutaj ja zawsze radzę, żeby używać komentatora sportowego. No tak, wyrywasz mi się, nie podoba ci się, że trzymam cię za rękę, teraz powoli przejdziemy do łazienki i opisujemy, tako, stosujemy taką, na, taką, ja nazywam to fizyczną właśnie pewną opieką. Nie będę o tym teraz mówić, bo to jest super opisane w podcastach o lekarstwach i trudnych porankach, wpadajcie tam, ale po prostu opisujemy każdy, każdy powoli krok, zanim on nastąpi.
I może wam się wydawać, że stosujemy siłę, ale tak naprawdę to jest taki pewny dotyk, taka pomoc temu naszemu dziecku przejść przez, przez te przejścia od punktu A do B, bo dzieci mają trudności z przejściami. No i może człowiek będzie wołał jeszcze z łazienki: mama! Mama może odpowiedzieć tam z, z, z nad naczyń. Słyszę cię, wołasz mnie, jesteś z tatą, kochanie, jesteś bezpieczny. Tata, tak, tak, to trudne, jestem tu, aby ci pomóc. No i tata też może użyć humoru. Ja lubię używać <laughs> humoru, jak już widzę, że na przykład to są bardziej takie jęki niż, wiecie, takie silne emocje. To już jest takie mama, mama, ale nie ma już tam płaczu, tylko takie bardziej nawoływanie, zawodzenie. No to dlaczego mamy nie użyć humoru? No i na przykład tata może powiedzieć coś: och, to prawda, ja nie wiem w ogóle, jak się, jak się kąp, jak mam cię wykąpać, czy to jest, czy to jest woda od, od wanny? No i nie wiem, naciska spłuczkę od toalety. O, o, okej, a czy to, a czy to jest ręcznik, który używamy? I bierze na przykład, nie wiem, dywanik <laughs> taki łazienkowy. O nie, ja nie wiem w ogóle, jak to się robi. No i zobaczycie, że jeśli przyjdziecie z dzieckiem kilka razy właśnie tą taką sytuację, zastosujecie też trochę humoru i tej takiej lekkości, każdy kolejny raz będzie łatwiejszy. Potem tata wystarczy, że rzuci tylko, tak jest u nas. Pora na kąpiel, czekam na ciebie w łazience. I człowiek będzie biegł. Jeśli będziecie tacy konsekwentni, z radością przyjmiecie, z radością, <laughs> no ale tak, z radością przyjmiecie te uczucia i dramat, ten cały, i nie zmienicie zdania na temat tego, co robicie z dzieckiem i kto to zrobi, to ta faza preferencji minie i to bardzo, bardzo szybko. Będą tam jeszcze jakieś przebłyski, ale ona y, naprawdę wygasi się w chwili, w chwilę, w chwilę. Jeszcze wam dwa tematy obiecałam. Temat z zasypianiem z tatą. No i yy, dam wam też sposob, sposób, yy, dam wam taki sposób, który testujecie już na Instagramie. Ja często jak piszecie o tym problemie preferencji rodzica, no to ja już wam się nagrywam w D M-kach. No i będzie to nagranie właśnie z takiej prywatnej wiadomości. Będzie one trochę gorszej jakości, ale na pewno nie takiej strasznej. Usłyszycie, o co w ogóle chodzi. No i ta sytuacja właśnie dotyczy akurat odwrotnego case'u. Mama jest odrzucana, a odrzucana, odrzucany, a tata jest preferowany. No to dobra, słuchajcie i wracam za chwilę.